Wigilia, dwudziestego czwartego grudnia, ósmy dzień mojego Camino. Właśnie pod osłoną nocy opuszczam Burgos. Dzisiaj mam do przejścia aż czterdzieści kilometrów, więc no nie mogłem sobie pozwolić na jakieś opieszałości przy przyrządzaniu śniadania, bo będę szedł naprawdę przez cały dzień. Lubię te momenty, gdy idę sobie jakąś wyżyną, dochodzę do jej skraju i nagle w dole pojawia się miasteczko, czy to wioska. Tutaj przede mną Hontanas, a na dole widzę, że ktoś idzie. Czy to może być jakiś pielgrzym? Tam w górę idzie sobie pani z Niemiec, która idzie z południa Portugalii do Oslo. Więc jak ją spytałem, czemu idzie w przeciwnym kierunku niż ja, powiedziała właśnie, że zmierza do, do Oslo, zamierza tam być w lipcu. Więc jeśli ktokolwiek myśli, że moje pomysły są szalone, że robię coś bez sensu momentami, albo że planuję coś, co w terminach, kiedy inni wolą siedzieć w domu, to pomyślcie ciepło o pani z Niemiec, która cały czas jest w drodze do Oslo, pewnie jak to oglądacie. Wszędzie płasko i tylko widać wiatraki. I ja się w sumie nie dziwię, że ten Don Kichot w tej Hiszpanii trochę zbzikował, bo no tych wiatraków jest naprawdę dużo. Schodzę do Hontanas, ale jakby coś było otwarte, to taką puszką coli to bym nie pogardził. Takie świąteczne marzenie. By ten autokar tutaj zajechać. Coca-Coli ogromny. Z świętym Mikołajem za kierownicą. Po dziewięciu godzinach i trzydziestu dziewięciu kilometrach marszu docieram do Castrojeriz, które tutaj zaraz się zacznie. I no chyba pierwsze co zrobię, jak zamelduję się w hostelu, to po prostu padnę. Jeszcze jest, rozważam zjedzenie czegoś, bo mamy Wigilię, ale, ale mam mało jedzenia, więc nie wiem, czy nie lepiej oszczędzać. Zamek na wzgórzu, tu na wejściu kościół.
Tam widać takie skumulowane miasteczko, na pewno z wąskimi uliczkami. Gdzieś właśnie w tamtej części mam, mam hostel. W ogóle ładny dzień dzisiaj. Bardzo ładna trasa, tylko kurczę długa, no. Kurczę, można było troszeczkę inaczej to zaplanować. Ale, ale nie ma co dzielić skóry na niedźwiedziu, czy płakać nad rozlanym mlekiem, zaglądać darowanemu koniowi w zęby. Tak jest. Cel na Wigilię osiągnięty, dotarłem. Ósmy dzień mojego Camino. Czy, czy tam dziewiąty już? Już nawet do końca nie wiem, ósmy czy dziewiąty. Jestem na szczycie Alto de Montanales, jeśli dobrze wymawiam nazwę. tysiąc pięćdziesiąt metrów w dół widać ostre zakręty. No tamtędy się wspinałem. W oddali to miasteczko, które mam nadzieję widzicie, to jest Castrojeriz, gdzie spędziłem Wigilię. Wigilię, no. Ten wieczór, który nazywany jest Wigilią. Dla mnie nie było w tym nic, nic specjalnego. Przyszedłem wieczorem do, do hotelu, zamówiłem piwo, zamówiłem podwójną porcję tortilli, zjadłem i, i padłem. Byłem tak zmęczony po wczorajszym marszu, po tych czterdziestu kilometrach, że no nie było mnie stać na nic absolutnie. To Castrojeriz w ogóle bardzo, bardzo ładne miasteczko. Sporo jest budynków na sprzedaż. Jakby mieć wolnych kilka milionów euro, no to pewnie można by kupić sobie taki dom, odbudować, odrestaurować, założyć albergę dla pielgrzymów i żyć tutaj cały rok. Kurczę, no fajnie by było tutaj sobie żyć, chociaż pewnie po jakimś czasie by mi się znudziło. Może w sezonie, jakby pielgrzymi przychodzili regularnie, to gotować dla nich, mieszkać z nimi, rozmawiać, opowiadać, pomagać im, to byłaby fajna sprawa, ale, ale też może trzymać poza sezonem to miejsce dla kogoś takiego jak ja. Ja bym miał na pewno otwarte zimą, tak jak moi gospodarze. Rano dostałem, znaczy na rano miałem przygotowany termos z kawą, e, croissanta z, z dżemem, z miodem, więc zjadłem sobie takie proste, proste śniadanie, posiliłem się i teraz ruszam. Z tego co wiem, przede mną kolejny odcinek do takiej trochę pustyni, czyli płaskiego terenu, bez żadnych większych drzew, skupisk ludności. Po prostu trzeba się przez to przebić, będzie wiało, więc włożyłem już czapkę, włożyłem buffa i, i ruszam. Dzisiaj na szczęście krótki etap. E, raptem dwadzieścia sześć kilometrów. We Frumiście w ogóle zarezerwowałem hotel, na razie najdroższy z wszystkich miejsc, w których będę nocował, nocowałem. Ale tak, po pierwsze potrzebuję odpoczynku, e, takiego miejsca, gdzie, gdzie klapnę sobie trochę w lepszych warunkach. No będę sam w pokoju, no bo mam pokój dla siebie. Trochę liczę, że dzisiaj tam będzie otwarta jakaś restauracja. Jest to takie miasteczko, więc, więc może, może. Dziesiąty dzień Camino.
Właśnie opuściłem Fromistę, kieruję się do Carrión de los Condes i dzisiaj będzie to krótki etap, chyba najkrótszy. Dzisiaj idę do Carrión, a potem do Ledigos, dwadzieścia pięć kilometrów. No i później znowu wrócę do, do łażenia dłuższych tras. Czyli potem znowu będę, będę zmuszony iść parę razy po trzydzieści pięć, trzydzieści siedem. A dzisiaj ten szlak też będzie chyba jakiś okrutnie nudny, bo z tego co mi się wydaje, to będzie non-stop tak. Czyli wzdłuż drogi samochodowej będę miał wytyczoną ścieżkę. Jak spojrzałem na, na wykres, to aż się złapałem za głowę. To wygląda, jakbym non-stop szedł po prostu po terenie płaskim jak naleśnik, więc... Więc no dobrze, jeśli odpoczywać to w taki sposób. Jest drugi dzień świąt, świętujmy. Wiatr, deszcz, zimno, jeszcze kroki, co tylko marzą, żeby oko mi wykoleć. Jedenasty dzień Camino. Opuściłem wczesnym rankiem Carrión de los Condes i kieruję się do Ledigos. Trasa jest bardzo przyjemna póki co. Głównie dzięki temu, że pogoda jest przyjemna. Trochę wieje, jak pewnie możecie usłyszeć. Ale poza tym przecież nie ma na co narzekać. Błękitne niebo to nie jest częsty widok o tej porze roku. Wczoraj padłem spać po dwudziestej. W dwudziesta trzydzieści to już zgaszone światło w pokoju i spałem. I co ciekawe, obudziła mnie yy, siostra zakonna, która wpadła koło dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć, żeby dać mi owoce. Po siedemnastu kilometrach w wietrze, drogi takiej, naprawdę nieliczne zakręty, gdzie nie było absolutnie nic poza jedną wiatką, przy której się zatrzymałem. Docieram do wioski. Fajnie, jakby był otwarty bar, nie powiem. Kawkę bym chętnie przyjął. Jeśli mi obliczenia nie mylą, to już niewiele mi dzisiaj zostało, bo to miało być po osiemnastu kilometrach. A ja dzisiaj mam do przejścia dwadzieścia chyba trzy. Więc stąd kolejny punkt to już jest miejsce, w którym mam zabukowany nocleg. Zaraz zobaczymy w ogóle. No i nocuję dzisiaj w Ledigos, bardzo małym miasteczku, wiosce właściwie, na szlaku. Bardzo przyjemna alberga z restauracją. Dzisiaj zrobiłem wreszcie po raz pierwszy i pewnie ostatni pranie oraz suszenie moich ciuchów, więc nie mam już mojej plamy z tłuszczu, gdy, gdy spadł na mnie kawałek <laughs> czosnku, który jadłem z sałatki przyrządzonej jeszcze przez Eduardo w albergue w Grañón. Przeszedłem się po Ledigos i no, nie ma tu właściwie nic, można powiedzieć. Dwa albergue z barem, moje tam, tutaj e, to drugie.
Prochu tutaj nie odkryję, to już lepiej usiąść. Nóżki odpoczną. Może wezmę jeszcze jakąś kawkę, wypiję. I słyszymy się jutro. Dwunasty dzień mojego Camino. Idę właśnie z Ledigos do El Burgo Ranero i znajduję się w miejscowości Moration, Morations, na wzgórzu, pod którym mieści się kilkanaście ziemianek, takich spiklerzy nazywanych tutaj bodegas. Ponoć już pięćset lat temu rodziny mieszkające w tej wsi, wieś nie jest jakaś specjalnie rozległa, od raptem kilka domów, ale rodziny tutaj mieszkające składowały tam wino oraz inne różne warzywa, sery, mięso. A na informacja na dole mówi, że no nie mieszkają tutaj żadne hobbity, ale też, że czasem te bodegi są używane jako party places, czyli miejsca spotkań, imprez. Więc takie nowsze też zastosowanie. Podobno ciągle trzy rodziny tutaj z tego aktywnie korzystają. Pozostałe są albo zamknięte, zapadnięte, więc, więc nikt z nich, nikt z nich nie korzysta. Ot taka, taka ciekawostka z trasy. I widać w oddali po prawej stronie Sahagun, czyli taki punkt dość istotny, historyczny. No liczę, że tam znajdę aptekę, kupię sobie jakąś maść, żeby smarować stopy. Co więcej, pewnie niewiele więcej, może kupię kawałek pieczywa na kolację. Jest ładnie. Nagle przestało wiać. Sahagun się zbliża, więc wszystko fajnie. Buen camino! No pięknie w tym Sahagun. Dobra. Jest coś ładnego w Sahagun. Ta brama na przykład, którą właśnie wjeżdża samochodzik. Jest też kamień, który wyznacza połowę Camino Frances. Jeśli ruszamy z Roncesvalles, czyli nie stąd, skąd ja ruszałem, ale dzięki stary, zagłuszyłeś mnie. Ale no cóż, ja też będę miał ci chyba połowę mojej trasy, według moich obliczeń. Zresztą zobaczymy. Już daleko nie zostało, więc papa Sahagun i ruszamy dalej. Mam trochę nową sytuację, bo idę do El Burgo Ranero i tak, nie wiem, czy cokolwiek tam jest czynne, czy będzie tam gdzie przenocować, co mi się zdarza chyba po raz pierwszy na tym Camino. Dzwoniłem do jednego albergue, które Niby jest całoroczny, nie wymaga rezerwacji. No, nikt nie odbierał wczoraj, nie odbiera nikt dzisiaj. Starałem się z dwoma hotelami skontaktować. Nie udało się. Jeden hotel, który jest dostępny na Bookingu, ma wszystko wyprzedane, czyli jak rozumiem jest nieczynny po prostu. Więc no zobaczymy. Jak się nie uda, to no mam kilka pomysłów. Żaden z nich nie jest mądry, więc zobaczymy. Zobaczymy, co tam przyniesie wieczór dzisiaj. El Burgo Ranero wita. No trzeba powiedzieć, że jak zawsze tłumy na ulicach. Żywo tak, witalnie, więc no jestem pewien, jestem pewien, że coś będzie czynne. No sprawdzimy to Albergue Municipal, ale cóż, cóż, chyba trzeba będzie uruchomić plany B, C, D, E, F. Wszystkie. Wszystkie trzeba będzie uruchomić. W ogóle to ciekawa sprawa, bo wczoraj doszło do pewnego błędu w Matrixie, bo szedłem przez ponad tydzień już absolutnie sam. Nawet tak wyliczyłem, że już blisko dwieście kilometrów nie spotkałem żadnego pielgrzyma idącego do Santiago, a wczoraj nagle spotkałem sześć osób. Zaszedłem do El Burgo Ranero, do albergue municipalnego, które niby miało być otwarte, ale nie odpisywali na maile, nie odbierali telefonów, więc tak raczej spodziewałem się, że jest zamknięte. I okazało się, że ono jest tak bardzo otwarte, to znaczy w ogóle nie jest zamykane. Budynek stoi otwarty, ktoś tam oczywiście tam sprząta co jakiś czas, ale można przyjść i można donativo przenocować, skorzystać z kuchni. I ci pielgrzymi tam byli. Nie wiedzieli, czy będzie otwarte, no ale no zaryzykowali, szli znacznie krócej niż ja, więc byli gotowi, żeby ewentualnie jeszcze iść dalej. No, no ja nie byłem, ale jak się okazało tak, było czynne, byli tam ludzie, dwie panie z Brazylii, chłopak z Włoch, facet z Danii, wróć, facet z Holandii, chłopak z U K oraz dziewczyna z Francji, czyli takie międzynarodowe towarzystwo, do którego dołączył dzielny pielgrzym z Polski. No odbyła się mała bibka, nie za długa, no bo tak jak zaczęliśmy o osiemnastej, to myślę, że o dwudziestej drugiej, no to już wszyscy smacznie spali. No minus tego jest taki, że jak wychodziłem, to moi kompani niektórzy no dalej smacznie spali, więc mam nadzieję, że się zbiorą dzisiaj jakoś na czas. Idą do miejscowości Mansilla bodajże, de los Manos, w której ja będę za pięć kilometrów i w której pan z psem, którego mijałem, obiecał, że tam to na pewno będzie coś czynne. I z tego co wiem będzie, więc jestem dość spokojny. No kawy potrzebuję, na jutro też mam już rezerwację, a potem Sylwester. No i właśnie tak, bo część osób zastanawiała się, pisaliście do mnie, czemu no nie idę z tymi innymi pielgrzymami, których spotykam, tymi, których spotkałem wcześniej, tymi, których spotkałem wczoraj. I jest to o tyle trudne, że Szliśmy do El Burgo Ranero z tego samego miejsca, tylko oni wyszli dzień wcześniej, czyli ja jednego dnia zrobiłem ich dwa etapy. No i <laughs> z tym Leon, w którym ja będę dzisiaj, oni planują tam spędzić Sylwestra. Więc dzisiaj przenocują gdzieś i potem chyba dwie noce w tym Leon planują, jeśli dobrze zrozumiałem. No niemniej, gdybym nie miał prasy, gdybym nie miał biletu powrotnego, to ja nawet bardzo chętnie, bo było bardzo przyjemnie, bardzo mili ludzie, ale no wyznaczyłem sobie cel, żeby jednak do tego Santiago dotrzeć i chciałbym to zrealizować. Więc Religos się kończy i idę dalej. Dotarłem do Mansilla de los Muras, Mulas. Bardzo wierzę, że będzie bar otwarty, bo dużo czasu na głodniaka bez kawki to się odechciewa trochę chodzić. Nie wiem, jak pod kościołem nie będzie knajpy, już zwątpię zupełnie w tę miejscowość. Jaka rzeka świetna. Mamy to, wchodzę do Leon. No jeszcze trochę mi zostało, bo to jest znów ogromne miasto. Spojrzę w lewo i spojrzę w prawo. To cały czas widzę zabudowania i miasto. Do hostelu mam dwa i pół kilometra stąd, czyli już bliziutko. dwadzieścia dwadzieścia pięć minut. Tu się pije. A tam katedra już. A tutaj chyba magik wyciąga królika z kapelusza w środku i jest ogromna kolejka. Dziwna sprawa. No katedra nie cieszy się takim powodzeniem. Tam nikt nic nie wyciąga z kapelusza.